Panie, umocnij naszą wiarę.
Spotykamy się dzisiaj, bo chcemy przeżywać wspólnie Rok Wiary. Rok, który został nam zaproponowany przez papieża Benedykta szesnastego. Ale wiara kształtuje się przez konkretne działania w naszym życiu, działania przede wszystkim Ducha Świętego. Tylko jest jeden warunek, żeby Duch Święty mógł w nas działać. Musimy na Niego otworzyć nasze serca. Moi kochani, jeżeli chcemy prawdziwie wybrać Pana Boga naszym sercem, to świadomie odpowiadajmy na zadane pytania. Czy wierzysz w Boga, który jest Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, który zaprosił człowieka do dialogu wiary i miłości? Wierzę. Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Wierzę. Czy wierzysz w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Taka jest nasza wiara. Taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Święty Jan od Krzyża napisał: warunkiem spotkania Boga jest wyjście z domu własnej woli. Słyszy się wokół siebie, że to ode mnie zależy, czy będę wierzył w Boga, że ode mnie zależy, jak będę przeżywał swoją wiarę. A czy wiara jest moją własnością, czy raczej darem, który od Boga otrzymuję? Wiara jest zaproszeniem, którego nie można pozostawić bez odpowiedzi. Bóg zaprasza mnie do wspaniałej wędrówki. Wędrówki z mojej woli do serca, gdzie spotkam Boga. Bóg przychodzi do mnie z zaproszeniem. Wyjdź z domu. Wyjdź ku obietnicy błogosławieństwa, którego Bóg udziela. Bóg pragnie uczynić Ciebie szczęśliwym. Na drodze Twojego wędrowania nie będziesz sam. Bóg jest przy Tobie. Jest Twoim światłem na ścieżce, po której kroczysz.
Panie, umocnij naszą wiarę.